Podczas kiedy no, już od dziewięciu lat prawica zastanawia się nad tym, jak e, budować Wielką Polskę, między innymi na Kongresie Polska Wielki Projekt, od tak samo długo a ludzie związani z Platformą Obywatelską zastanawiają się, jak doprowadzić do rozbicia dzielnicowego. E, krótkie pytanie, czy tym razem ludzie to kupią?
Nie, no, Polacy cieszą się, że mają unitarne państwo. To jest, to jest, nazwijmy to, wiedza powszechna, że unitarność państwa jest cechą, którą ratuje Polskę i polskość. Te pomysły, które się pojawiły w ostatnim czasie ze strony tej grupy związanej z Fundacją Batorego, tak zwana zdecentralizowana R P P L, gdzie oni zamieścili ten program, to jest plan, jeżeli się go w, nie, w niego wczytać, nie tylko rozbicia dzielnicowego, bo to jest taki termin w języku polskim określony, bezpośrednio wiążący się z pewnym procesem historycznym, który trwał sto, ponad sto lat w średniowieczu. Natomiast tutaj mamy do czynienia w tym pla-, z, tym, z planem, który jest o dziwo bardzo podobny z tym, co planował Szczęsny Potocki, jeden z no, przywódca Targowicy, po obaleniu Konstytucji trzeciego maja. On planował utrzymanie tej Rzeczpospolitej po drugim rozbiorze w formie niezależnych województw z marszałkami. Ten twór nazywałby się Rzeczpospolita i byłby być może jakiś tam król w formie szczątkowej, ale tak naprawdę te poszczególne województwa były niezależnymi tworami. To wiązało się z jego jakąś ideą fix, to nie ma co się tutaj w tego zdrajcę za mocno wczuwać, ale jak się czyta tą propozycję, która się pojawiła, to ona uderzająco przypomina tamtą. Przede wszystkim należy się przeciwstawić pomysłom decentralizacyjnym tego typu i każdego, każdego typu, ponieważ Polska w dobie ataku kulturowego na podstawowe wartości Zachodu i ekonomicznego także, ale na, na razie zatrzymamy się na tym poziomie kulturowym.
No i ekonomicznego
Jedyne, co Polska może, czym Polska może się przeciwstawić, to jest właśnie unitarność państwa. Unitarność państwa polskiego i to, że kuratoria oświaty są elementem administracji rządowej, a nie samorządowej, oznacza, że możemy w odpowiedni sposób sterować procesem nauczania i chronić dzieci przed demoralizacją. Na tym to polega. To jest jeden z, to jest przykład pokazujący, dlaczego zaproponowana decentralizacja jest szkodliwa, jest wroga nie tyle polskości, bo to też, ale wroga niepodległości Polski. Bo równocześnie pomysły podatkowe, które tam są prezentowane, one oczywiście pozbawiają budżet centralny siły, w związku z czym z czego będzie finansowana siła zbrojna w sytuacji wielkiego zagrożenia ze wschodu. I tak dalej, i tak dalej. Czyli program decentralizacyjny przedstawiony nam, podobny do programu jednego ze zdrajców targowickich, jest programem przeciwko niepodległości Polski. W konsekwencji ja to tak mogę nazwać.
Ergo to jest jeden z ważniejszych tematów nadchodzącej kampanii wyborczej i nie można tego przemilczeć. Znaczy partia, która sprawuje władzę, prezentując program na kampanię wyborczą, nie może obawiać się, że jeżeli zacznie mówić o tym, o tym programie odebrania Polsce niepodległości poprzez decentralizację, to znaczy, że będzie powtarzać jakieś komunikaty przeciwnika, co się kłóci z podstawowymi zasadami P R. Nie. My, my, partia rządząca przedstawiająca Polakom ofertę programową musi odnieść się do tego programu decentralizacyjnego, bo on w wielu aspektach dla ludzi nieświadomych jest kuszący. No, ma więcej władzy w samorządzie, prawda?
No dobrze, ale tam wprost jest na przykład powiedziane o regulowaniu wszelkich podatków przez samorządy, tylko że też wprost jest powiedziane, że regulowaniu w górę i w dół. W związku z tym no, jest oczywiste, że samorządy będą te podatki wszystkie, nie tylko już lokalne jakiekolwiek, regulować w górę. Czy to naprawdę może przekonać ludzi, nawet tych e, no bardzo mocno z...
Istnieje pewna, istnieje pewna, istnieje pewna grupa wyborców, która jest, nazwijmy, nastawiona konserwatywno-liberalnie. Ona nie jest duża, ta grupa, ale zawsze się tak tli w tych wyborach. To są ludzie, którzy uważają, że wolność jest najważniejsza, a wolność gospodarcza jeszcze ważniejsza, państwo ma się wycofać z różnych obszarów i tak dalej. To nie jest duża grupa, ja ją oceniam na maksymalnie pięć procent, ale te pięć procent może przeważyć w wyniku wyborów.
No widzieliśmy tą grupę trochę w postaci Konfederacji, prawda?
Dlatego tak, tamte, tamte, tamte głosy się także odzywają. W związku z czym y, ważne jest to, żeby uświadamiać y, szkodliwość tej propozycji, która jest, wydawałoby się, kompletnie taka odjechana i nie ma się co tym zajmować. Właśnie trzeba się tym zajmować, bo uświadamianie Polakom, że unitarność państwa polskiego jest wartością zabezpieczającą przetrwanie tego państwa, to nie jest powszechne. Znaczy ludzie y, oczywiście wiedzą, że państwo ma być unitarne, ale już jakie są tego konsekwencje i co, co ma być, no już to, to trzeba po prostu ludziom przekazywać. Na, na lekcjach wychowania obywatelskiego w szkole się tego nie mówi, bo unitarność państwa jest jakby oczywista i, i wszyscy wiedzą, że, że ma być.
Oczywiste dla wszystkich, mimo, mimo RAŚ-u, Wolnego Miasta Gdańska i tak dalej, tych projektów, które były wprowadzane.
Tak, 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 tak. Więc, więc to jest, to jest niezwykle sprawa. Jak to się ma ta propozycja decentralizacyjna do walki i polityki historycznej, i walki o dobre imię Polski? Oczywiście to jest całkowicie likwidujące, dlatego że Gdańsk na przykład, który byłby jakimś stolicą jakiegoś województwa gdańskiego samodzielnego, oczywiście, że natychmiast tam Niemcy wejdą ze swoimi, ze swoją narracją, Westerplatte, wszystko wiemy.
No tak, to jest jasne. No już, już wchodzą, już weszli mimo unitarnego państwa de facto prawie, tak?
Już wiedzą, ale, ale tutaj, tutaj, oczywiście, tutaj oczywiście jeszcze większą będzie, będą mieli swobodę działania. Przecież w Polsce istnieje ponad sto pięćdziesiąt fundacji niemieckich realizujących niemieckie cele i polityki historycznej, i gospodarczej i tak dalej.
Tak. Wiemy. Tak.
Więc tutaj likwidując urząd wojewody, co oni proponują, no absolutnie powodujemy, że tak, po prostu będzie to już działało w sposób całkowicie jawny.
Pełna oficjałka po prostu, tak?
Gdyby taki, nie daj Boże, taki plan został przeprowadzony, to w ciągu dziesięciu lat Polski jako państwa niepodległego po prostu nie będzie.